Za nami Dzień Arabski, czyli największe w Polsce wyścigowe święto koni czystej krwi. A przed nami kolejne emocje, tym razem z udziałem także koni pełnej krwi angielskiej. Ze Służewca wita Państwa Wojciech Zieliński. W sobotę w gonitwie o nagrodę Stadniny Krasne zobaczymy najlepsze klacze, i te młodsze, i te starsze. Na dystansie dwa tysiące dwieście metrów wystartuje dziewięć rywalek, a wśród nich znakomita Kundalini. Poza tym odbędą się inne ciekawe gonitwy, między innymi nagrody Ursynowska, Koraba i Dakoty. Trener Andrzej Walicki. Panie trenerze, w nagrodzie Krasnego pośle pan do boju dwie młode klaczki, które po raz pierwszy zmierzą się z klaczami starszymi. Mam na myśli Kundalini i White Lady.
No więc tak, no, po raz pierwszy ze starszymi, ale starszych tam praktycznie jest mało i nie, nie najwyższego lotu, także Kundalini jest zdecydowaną faworytką. Czuje się dobrze, myślę, że nic nie straciła od Oksu, raczej zyskuje. A White Lady jest bardzo dobrą kobyłą, tyle że ona ma problemy pewne z oddychaniem i to jej trochę przeszkadza, bo byłaby fenomenalną klaczą.
W gonitwie Koraba wystartują Tropical Fly i Hurricane Seven. Dwa znakomite konie. Hurricane Seven był no, nawet przymierzany do zwycięstwa w derby. Trochę nie wyszło, a teraz lepiej?
Nie wiem, bo wygląda wspaniale. Jest to mały konik, więc jemu służy miękkie tory. Tam w derby niestety był suchy tor. Przebiegał źle, bo wszystkie konie z Produce'u biegały źle, bo za mocny wyścig. Właśnie on zrobił za mocny wyścig. Przerwę miał bardzo długą, ale nie był chory, tylko ja mu dałem odpocząć, no bo z jakichś powodów źle biegał, jednak źle biegał. Zobaczymy teraz, no jest, ponieważ jest zgłoszony do Wielkiej Warszawskiej, no więc biega tak, taką gonitwę przygotowawczą przed Wielką Warszawską. Natomiast Tropikalną jest koniem gorszym zdecydowanie, ale w bardzo dobrej formie, więc myślę też, po, też by potrzebował miękki tor, no ale tych miękkich torów nie ma.
Pobiegną w gonitwie o nagrodę Koraba. Pan był trenerem Koraba. Jak pan wspomina tego konia?
No był to, powiedzmy, że mój najlepszy koń. O, nie mogę mówić o Prince of Ecos, że był najlepszy, no bo nie biegał trzyletnim. Korab biegał Praktycznie biorąc wspaniale, w Polsce przez trzy lata przegrał jeden wyścig i to wtedy, kiedy był zmęczony po kolonii. Był właściwie dominatorem tu na torach Europy Środkowej, no bo rosyjskie konie bił też. No i sprawdzał się za granicą, co jest najważniejsze, bo jak ktoś mówi o koniu, że jest ekstra, a tylko biega w kraju, no to no w Wiedniu na mitingu wygrał, wygrał Kinczem, wygrał w trzech krajach, gonitwy wszystkie pewnie, albo nawet łatwo.
A w Wiedniu świetnie.
Także był wspaniałym koniem.
Miłe wspomnienia.
Natomiast no bardzo miłe, bo byłem z nim w Stanach, gdzie pobił derbistę kanadyjskiego, więc on był koniem światowym, no powiedzmy europejskim, może nie światowym, gdyby miał warunki żywieniowe i treningowe takie, jak mają na zachodzie, prawda? Ja, ja opierałem się na owsie i sianie, bo to było wtedy jedyne, co, co sprowadzałem z zachodu, to podkowy aluminiowe, bo on w innych, w tych, znaczy nie polskich, tylko stalowych kulał.
Przed Państwem dwa orły ze stajni trenera Janikowskiego Czerkies, dwaj znakomici dżokeje, Marek Brezina, Wiaczesław Szymczuk. W ten weekend pojadą na bardzo dobrych koniach w bardzo ważnych gonitwach. Marek pojedzie w nagrodzie Koraba na Lucky Peterze. Z jakimi szansami?
No myślę, że to taki wyścig przygotowawczy do Wielkiej Warszawskiej. Nie leciał w Saint Leger, wolał trener leciał trochę krócej. I myślę, że to trzeba potraktować tak, jakby ten jego w podstawie szczyt formy był na Wielką Warszawską.
Większość koni przygotowuje się właściwie w ten sposób do tej najważniejszej gonitwy, jaka została w tym sezonie, do Wielkiej Warszawskiej. Lucky Peter też.
Tak, on musiał trochę siły nabrać. Było widać, że niektóre te wyścigi bardzo łatwo wygrywał i w niektórych troszeczkę się męczył, ale trochę myślę, że się poprawił, także powinien dobrze przebiec, tylko jedynym atutem jest tutaj stan toru, no, dlatego że dla tych starszych koni ta, ta bieżnia by było, woleliby trochę miększą niż taką twardą.
A młodsze konie w nagrodzie Dakoty, Predator, też jedzie pan na tym koniu.
Raz biegał, wygrał w sumie próbną, także nie miał, nie mógł jeszcze jakby powtórzyć, musi już tymi najlepszymi dwulatkami biegać. Ale w formie jest dobry, dobrze się czuje. Zobaczymy jak... Myślę, że trener go y, kieruje na najważniejszy wyścig dla dwulatku na tysiąc sześćset metrów później. I tady ten wyścig to będzie tak jakby docierać, no. Ale będę tam walczył o jakieś dobre miejsce.
W tej samej gonitwie na koniu Sadak pojedzie Wiaczesław Szymczuk. Ten koń jest mniej znany. Może pan powie coś na temat tego konia.
Ten koń mniej znany, on nie był zgłoszony w terminie do sezonu i musi biegać teraz w międzynarodowych gonitwach, wygrywając drugą grupę. Niestety następna gonitwa międzynarodowa to właśnie akurat jest nagroda Dakoty i niestety musiał być zapisany tutaj. Czuje się w formie, robi galopy, wszystko jest przygotowany do, do, do sezonu tak jakby był.
Ale można powiedzieć, że powinien nieźle pobiec.
Tak, powinien nieźle biegać, wykazuje to jego pochodzenie, gdyż pierwszy wyścig miał bardzo dobry, z dobrymi końmi biegał, z dobrej strony się pokazał, również wygrywając w dobrym czasie.
Jak zwykle trener Józef Siwonia wystawia na ten weekend bardzo mocną stawkę swoich koni. Między innymi pobiegnie znakomity Young Boy w nagrodzie Koraba. Ostatni występ Young Boya nie był najlepszy.
No oczywiście, że nie był najlepszy. Young Boy miał pro- problemy z nakostniakiem. I on jest ciężki w ogóle w utrzymaniu, bo on od razu do, dostaje brzucha i ciężko, żeby go utrzymać, a nie można było go przycisnąć robotą ze względu na to, żeby ten nakostniak się nie, nie, nie powiększał i po prostu zablokowaliśmy ten rozwój tego nakostniaka i w tej chwili jest dobrze, także dochodzi stopniowo do, do formy Young.
W każdym razie na pewno będzie w lepszej niż był ostatnio.
Uważam, że w dużo lepszej będzie kondycji ja jest w tej chwili, jak ostatnio co biegał. Ja właściwie to nie powinienem go tego wyścigu, ale nie miałem gdzie biegać z kolei. I to tak, tu jest szykowany do Wielkiej Warszawskiej niby koń, bo, bo to jest koń spoza grupy, poza grupy i nie miałem gdzie biegać. Biegałem tak, tak na przymus właściwie to. Kiedyś można było biegać pod zerem, to, ale to zlikwidowali w tej chwili. Także ludzi, przepraszam, którzy, na, którzy przegrali na tym koniu, bo rzeczywiście nie był przygotowany, jak powinien być przygotowany. To osobiście się przyznaję do tego, że to był mój błąd, ale no nie, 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 nie mam gdzie biegać i to są właśnie takie sytuacje, że, te, że ten plan jest źle zrobiony w ogóle wyścigów i dlatego to tak wszystko wygląda.
No nie tylko pan ocenia negatywnie ten plan wyścigów, inni trenerzy też się skarżą.
No bo, bo rzeczywiście jest zrobiony fatalnie. Najgorzej jak, jak przez, przez tyle lat, jak jestem trenerem, że tak fatalnego planu nie było, jak w tym roku jestem.
No to porozmawiajmy o innych jeszcze koniach. Pana Wursynowskiej, Anseli, Falcon do Lup i Dobiani al Mels. Trzy konie, wszystkie pobiegną?
An nie, Anceli nie może biegać, bo wygrała. To jest A, a to jest grupa B. Także tu Anceli już automatycznie jest wycofana z tego wyścigu, biega Dobiani i biega drugi okier, także Dobiani moim zdaniem jest faworytem tego wyścigu.
Czyli w dobrej formie.
W dobrej formie koń jest, tydzień po tygodniu biega, ale koń jest w dobrej formie, także myślę, że będzie dobrze biegał.
Panie trenerze, pana pracownicy, jak pewno i w innych stajniach, mają swoje ulubione konie. Przed chwilą podeszła do mnie pana pracownica, powiedziała, powiedzcie coś po, o moim dwulatku, moim w cudzysłowie, Anolepi, tak? Debiutuje?
Debiutuje, to jest na tysiąc dwieście metrów debiut dwulatków. No w końcu muszę zacząć trochę tymi dwulatkami biegać, to kiedyś była moja nawet domena, dwulatkami dużo wygrywałem. Ten rok mam rzeczywiście niezbyt udany, bo dużo koni jest nieskostniałych, dopiero skostnienie, jak na trzynaście koni robiłem skostnienie, to połowa była nieskostniała. Trochę zapalenia okostnej, dostaję te młode koniki, także tak pomału wchodzę w te, w te dwulatki. No ten Anno lepiej, nawet źle się nie rusza, to jest jego debiut, on jeszcze jest troszeczkę tak grubawy, trochę jeszcze mu brakuje, no ale w końcu już muszę zacząć biegać tymi końmi, żeby nie trzymać ich na trzy, lat, na trzy latki.
Przed naszą kamerą pan Jacek Soska, hodowca koni rasy małopolskiej. Podobno mają w najbliższy weekend konie zagościć tutaj małopolskie na Służewcu.
Jako przedstawiciel regionu Małopolski jest mi ogromny żal, że w zeszłym roku zostały wyparte konie małopolskie półkrwi ze startów w Partynicach na Wrocławiu. To też robię wszelakie wysiłki, ażeby te konie, ta rasa rodzima zagrożona małopolska i konie półkrwi mogły w dalszym ciągu uczestniczyć w tak zwanych, tak zwanej kontroli użytkowości poprzez wyścigi. I dzięki panu ministrowi Kalembie ta pokazowa pod patronatem ministra Stanisława Kalemby gonitwa odbędzie się po czterdziestu latach na Służewcu. Myślę, że rok przyszły.
Tyle było przerwy od startów koni małopolskich tutaj.
No niestety, kusaki francuskie są priorytetem, folbluty angielskie, araby rosyjskie, a nasze rodzime rasy są zapomniane. W tą niedzielę zaczynamy powrót koni małopolskich w tym roku i koni półkrwi na arenę wyścigową, a przyszły rok, o ile znajdę zrozumienie, a będę wszelkimi siłami, że tak powiem, do tego dążył, żeby te konie biegały i na Służewcu, w innych rejonach. Zaczynamy od Warszawy, od Służewca i spróbujemy w przyszłym roku ze zdwojoną siłą te wyścigi rozpowszechnić po ośrodkach miejskich w Polsce i innych.
Gonitwa pokazowa, czyli grać jej nie będzie można, ale obejrzeć jak najbardziej.
No trudno by było wpisywać się w hazard od razu, ale spróbujemy wszelkimi siłami jakiś akcent czy, czy ślad tych małopolskich po sobie zostawić jako rasy zagrożonej.
Proszę Państwa, jak widać, wiele rzeczy ciekawych będzie się działo na Służewcu w nadchodzący weekend. Warto tutaj przyjechać, serdecznie Państwa zapraszam. W sobotę o godzinie czternastej, w niedzielę o pół godziny wcześniej.